dwudziesty siódmy grudzień. Trochę przymroziło ostatnie dwie noce. Także zmroziło trochę ule. I tutaj, gdzie słońce nie świeci, jest zamrożone wszystko. Pod daszkiem mamy jeden, półtorej stopnia. W gnieździe dziewięć i pół, z tyłu ula cztery stopnie. Przymroziło. No, coś tutaj je widać. Bardzo nisko są. Nic nie widzę. Ale słychać. Hmm. No nic niestety. O, teraz jest coś widać. Tutaj. No nic, nie będę ich męczył. Siedzą niziutko. No dobra. dziewięć i pół w gnieździe, tu z tyłu cztery stopnie. Hmm. Także tak to na razie wygląda. Jest dwudziesty siódmy grudzień. Pewnie sprawdzę dopiero gdzieś yy, za dwa tygodnie. Dopiero jaka, czy już będą matki coś podczerwić trochę, czy, czy, czy nie. Przynajmniej w tym ulu.
Osłuchałem y, rodzinki. Także jest, wszystkie żyją stabilny ten dźwięk. Także myślę, że jak na razie jest bardzo dobrze. Mrozik chycił. Także na razie tyle z pasieki. Temperatura jest koło zera. Trzyma przy gruncie. Taką temperaturę mamy o dziewięć stopni, znaczy no jeden stopień. W gnieździe siedemnaście i trzy, a ze skraja jeden cztery. Zerknę. Powietrze wychodzi. siedemnaście, siedemnaście stopni mamy tu. Jeden ten. Zerknijmy sobie, czy one siedzą już wysoko, czy nie. Wow! Siedzą u samej góry. Tutaj żem drgnął. Chowacie, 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 chowacie. Chcę zobaczyć, czy siedzą przy górze. Siedzą u samej góry. A niestety tu zgniotłem jedną. Hm. Muszę je tam powrzucać z boku, żeby mi się tu... Oj, oj, oj. No, nie był to dobry pomysł. Zaraz zerknę, czy tutaj też siedzą. Tu powrzucam. Zobaczmy.
Tutaj też siedzą pszczoły. Ta rodzina była silna, a tam na, na filmiku było widać, yy, tutaj, tam nie do końca było widać, jeszcze ta ramka była obsiadana. Także ta rodzinka była dość mocna. Zobaczymy tu, bo tu mi pokazuje, że jest jeden przecinek cztery stopnia. Przecież to nie, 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 to jest, nie powinno być tu pszczół. Dobrze. No, są. Są pojedyncze pszczółki. Przeniesiemy je tu, żeby one tu nie pomarzły. Niepotrzebnie im tu grzebę, chciałem tylko zerknąć. Zobaczymy, <clears throat> jak na wiosnę one wyjdą, bo nie pokarmu to nie miały za dużo. Okej. Posprzątałem ten bałagan. Okej, więc temperatura od razu się podniosła po moim grzebalstwie do dziewiętnastu. Szumią pszczoły. O, to takie. Normalnie to jest... Normalnie to nie zaglądam do żadnej rodziny oprócz tej. I tamtych, co ostatnio tam patrzyłem. I zaraz tu wykładamy wszystkie te dodatki. Będą miały, będą miały ciepło. Zobaczymy. Jest dwudziesty siódmy grudzień. Jak to będzie wyglądać w styczniu.
Że pasieka stoi i spokój. Jak pszczoły się równo prowadzi, to wszystkie pszczoły powinny się zachowywać podobnie. Chyba że gdzieś była wymiana matki. One standardowo się zachowują. Minęło dziesięć minut, może temperatura cały czas idzie do góry. Już jest dwadzieścia dwa.